Szkole w klasie pierwszej A. Pani jest od rana zła, bo na lekcjach znowu nie ma dzisiaj trzech. Nie ma Stasia, co powtarza, Rysia, co się źle wyraża oraz dzisiaj, co w tej klasie się postarzał. Stąd też targa panią Gniew, no bo nie wie co im jest. I najgorsze, że to często im się zdarza, a tymczasem Stasiory, się oraz ten najstarszy 60 namawiają się nad ważną sprawą w krzakach, bo jak okazało się, jest nareszcie w końcu gdzie się zabawić, bo od jutra już u Stasia Starych nie ma chata wolna, on będzie bal. O będzie bal, o będzie bal. Już Gabrysia o tym wie, powie Zosi z drugiej C, tamta Lidce, co całować się już umie. Przyjdzie Danka, ta od Janka, co nie wierzy już w Bocianka, wszystkie przyjdą, no bo w końcu się rozumie. Starych mi ma wolna, o, to będzie bal, o, to będzie bal, o, to będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i piekla, i piech, E, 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 e. Ci się poobierały jak na jarmach. <grym> Gdy na zajut zapadł zmrok, wszystkie przyszły. Jedna w kok, dwie wargocze, gręczna gładko, uczesane. Noc zaczęła się tang, tank, z dziś z litką grawa bank. Pozostałe są dopiero oswajane. Do północy było miło. O rysunkach się mówiło i o śpiewie, kto ma piątkę, a kto nie. No tylko Rysia wzrok miał mętny, no. zresztą coś w razach ręczny. <noise> Potem każda z par się skryła wzorem starszych w kątach willi. Zgasło światło, cisza była a po chwili. Z pokoiku wyszedł z dzisiu, gdzie do litki się sposobił. I do Stasia mówi cicho Sta... Sta... Co? Jak to się robi?